Elo, elo!
Nie, byłem Lamba.
Nie no, dobra. Prosto jedziemy.
<laughs> No Boże, no.
Jezu.
O, ale silnik, uhu.
<laughs> Uhuhu. Ale jestem malutki.
Dobra.
Ej, pa, Damskiej, jedź obok mnie. Pa, jak ja przy tobie jestem malutki.
Dobra! Rucham was w dupę.
No kurwa, no pchają mnie.
Dobra, jesteście rozjebani.
<laughs> No pchają mnie.
Uhu, tryharduję, tryharduję, tryharduję.
Dobra, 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 to ja bardziej.
Dobra, to mam to w dupie.
<laughs> No. Nie, kurde, są chyba wolniejsze od nas. Ale jest za to wyrównywanie włączone. O.
No co git.
Nie chciałem, sorry, Szpartek. O kurwa.
<laughs> No, a ten na opony jak pajac. Oj, to jest wyścig, a nie jakieś rury. O, siema. Oho.
Siema.
Oho.
Siema.
Dzięki, dzięki.
Siema.
O, siema.
Elo. No szpara!
Sorry man.
Jego do Majskeja.
Para!
Do Majskeja wywalamy.
Sorry man.
No, dobra.
Tego pajaca.
Kurde, no, co jest?
O fuck. Co?
<laughs> Co się stało?
Dzięki, Spartek.
<laughs>
Ty. Ale tu można było jechać na górze i na dole?
No.
Tak.
Okej.
Można było.
To nawet po wallridzie nie trzeba było tak dobrą sprawę.
Dzięki, Szpara, że wyeliminowałeś.
Szpartek, chodź szybko obok mnie, bo chcę sobie miniaturkę zrobić.
Gajerego za mną. Dobra.
Czekaj, tak, o, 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 ładne będzie.
To chodź tu. Gituwa.
<laughs>
W sumie też bym sobie zrobił. Tylko jeszcze nie wiem jaką. Może taką.
Myk, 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 gonimy go.
No dobra, GG.
Myk, myk, myk.
Ile dałeś okrążeń?
Dwa. Domyślnie. O kurde, co się stało? Co się stało?
Dobra. O kurde.
O kurde, co tu? Ej, nie doleciałem.
Nie, prawie. W sensie, no.
Ej, nie doleciałem, naprawdę.
Ledwo doleciałem.
A co jest dziwne, mam sobie auto.
Mam takie samo. Tylko że ty się tam wywaliłeś.
Przecież ja mam inne auto, pajacu.
Furię masz.
Ja mam Italii.
A, nie, aha, nie wziąłeś w końcu, dobra, Italii.
No bo szukałem i nie było.
Faktycznie, no. A i tak się wywaliłeś, to dlatego.
To cię miałem na... No właśnie, no też, no to w sumie też.
Dobra, fajne te wyrównywania.
Ale zauważyłem, że ten gościu tutaj daje za dużo checkpointów.
No tak, tak, jeden na drugim ciągle.
93 checkpointy są.
No.
Ale te checkpointy są bez sensu większość.
No w sumie to jest taka droga, którą widzimy, więc...
No.
No więc w sumie rzeczywiście. Masz tu rację. Masz, naprawdę, masz tu rację.
Słabe te wyrównywanie, powiem wam.
Po prostu ty źle jedziesz pewnie.
Ja jadę bardzo dobrze.
Kłóciłbym się.
Celująco.
Zgodnie jak prawo nakazuje do 50 km na godzinę.
Żartuję.
No właśnie.
<laughs> Żartuję.
W mieście jedziesz.
A to pierwsze okrążenie dopiero było.
Co?
A szybkie. 3, 4 minutki, 3,5. Nie, ja to powoli doganiam, bo miałem 13, już jest 11. Do Domańskiego. Myk, myk, myk.
Emocjonujący wyścig.
No <laughs> bardzo, nie?
No.
<laughs> No ale to taka, wiesz...
Tak fest.
W końcu tak...
A takie wyścigi lubię, takie przyjemne.
W końcu taki, ale taki luźniejszy w końcu, w sensie no.
To się... Nie, nudny.
Ale nie jakieś rury.
No ale nudny jest.
Tu mu skraszowało.
Stara rura.
Temu skraszowało, temu w ogóle ten...
<laughs>
Tamtemu mapa w ogóle spowodowała, że aż sprzęt wyszedł. No, bo tamta mapa zabijała, no po prostu.
No jaki pajac pieprzony, nie?
O, wywalili się, jak mi miło.
Dobra, fokus killerowski.
Elo.
Gerek, zrób coś dla mnie.
Dobra, to zaraz, to zaraz.
Dobra, nie, nie rób jednak.
No nie no, Szpartek, przez przypadek to zrobiłem, ja pierdolę.
No przez przypadek, dobra.
Lol.
Przez przypadek też siebie zaraz wiadę. Laguje mi.
Oho. Oho.
Co za pajac.
<laughs>
Dobra, to już chyba wiemy, kogo
Elo.
Dobra, wiedziałem go.
wywalić. Szpartek dla mnie.
A nie, Szpartek się...
O, co się stało?
I dla całego narodu polskiego.
<laughs> Szpartek się walił.
No Szpartuś.
Mi laguje i nie wiedziałem, ja w niego nie wjechałem.
Czekaj, bo ty jesteś szybszy, jedź, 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 jedź. Ej!
O!
Co się dzieje? No nie, szpartkowe lagi.
<laughs> Szpartkowe lagi.
Nie, bez kitu. Teraz się wywaliliśmy przez swojego laga jakiegoś dziwnego.
Domański, gdzie jesteś?
O nie, szpartkowe.
Tryharduję.
<laughs> XD, lecę.
Dobra.
Pomóż mi.
Boże.
No i nie dolecę pewnie. Pewnie bym nie doleciał.
Kurde. W następnym wyścigu fokus killerowski.
Kurde, nie no. Po raz pierwszy ostatni, no nie wierzę. To jest niewyobrażalne po prostu.
Ty, a teraz mi się włączy pęd i on wygra.
Tak, a nie.
No patrz.
Zepchnij go.
Aha, bo to jest...
On, włączy mi się pęd i on już no wygrał.
Czekaj, czekaj. Domackiej, a co takiego zrobiłeś, że ty... Przecież oni się wywalili wtedy.
Nie mam pojęcia, o już ma pęd.
Aha.
Zepchnij go.
To będzie po prostu walka do ostatniej sekundy milimetra.
No.
Nie, to już on wygrał.
To trzeba było go wywalić. Czemu żeś go nie wywalił, ty?
On mnie próbuje wywalić.
To ty go wywal pierwszy. A tam się widać tam, że tam się biją.
No.
Dobra, GG.
No, to był twój błąd, Antek.
To niezła gierka.
<laughs> To był twój błąd.
Czemu tam jest jeszcze prosta? A dobra, to chyba już nie.
Nie.
Ja co chwilę te checkpointy.
No.
KOZACKIE.
Denerwuje mnie to.
To był twój błąd, Antek, wygrałbyś to.
Wiem. A, dobra. Ja idę z psem, panowie.
Ta.
<laughs> XD.
No, serio.
No ta.
Zrobię to.
Wystraszył się, że fokus na niego.
No właśnie, bez kitu.
No, nawet mnie wołają już. Ja idę z psem. Potem będę grał.
Ta, ta. Potem to my nie będziemy. Bo się wystraszyłeś.
A, jakieś 20 minut.
Myk, myk, myk. I myk.
Ja bym poszedł na CS-a.
I myk kolejny wyścig.
Czemu SR to ostatni?
Myk, myk, myk. <laughs> To
Myśmy go nie grali przypadkiem.
jest... Nie, nie, bo ja to dopiero dodawałem. To się na pewno nie umie jak już.
Czemu Domanski bierze kolor gówna zawsze?
<laughs> Nie pytaj.
No, jak myślisz?
A, bo jest gównem? Do tego zmierzasz?
Dobra. Ej, a spróbujmy bez spychania, o.
Nie, bo nie chcę być główny.
No, już. Ty pierwszy zepchniesz kogoś.
Uuu, ale poleciał.
Adam Małysz.
No ja, bo mam taką ochotę.
O kurde, ale 102 metry.
W sumie mam na imię Adam, nie ma za co.
A właśnie ty, Adam, ale beczka. Się prawda, ten teges, no. Ja...
Na pewno tak nie graliśmy.
Nie.
Mam déjà vu.
Na milion...
To wi.
Déjà vu.
Wiem.
O, matko święta, poleciałem sobie w pizdu.
<laughs> Ja też.
No, to także wiesz.
Ej, ale tak naprawdę, Szpartek, ty mi drogę zablokowałeś.
No dobra, bo chciałeś mnie zepchnąć.
Gościu, nie mogłem nigdzie wykręcić, musiałem się w ciebie pakować.
No dobra, już wjeżdżałeś we mnie już.
Gajer, boostujemy się?
No, jak najbardziej, gonimy go.
Nie, spieprzaj.
Dobrze.
No chodź, no pustujemy się, go gonimy.
Nie, bo ty nie wyprzedzisz, bo jeszcze narapało.
No, XD.
Nie no dobra.
Dobra, no to powiem i co?
No to nie, to ci nie pomogę.
A i tak mnie dogonisz od razu.
Nie.
Znaczy, nie, no wywali... Nie.
O, karma. W misce.
Niuch, niuch.
Proszę.
Niuch, niuch. Pik, pik. Niu.
Jak tam z tyłu?
Nie wiem, ale jutro będzie futro.
Nie, czuję się tak jak Szpartek w każdym wyścigu.
Wiem.
<laughs> Niuch, niuch.
Że ty nie wiesz, jak się czuję. Ja się czuję dobrze właśnie na ostatnich miejscach.
Niuch. <laughs> No też się czuję.
Bo mapy w mapach dobieranych pod siebie oczywiście. Bo nawet nie ma sensu tego wygrywać, jak to jest dobierane.
<laughs> Dobierane specjalne dobieranie pod siebie.
Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to przez niego.
Jasne.
Po prostu jestem profesjonalnym, dobrym graczem.
No, uczysz się tych map i już znasz wszystko na pamięć i wiesz, jak jechać.
XD. XD.
Ej, wyjebałem się na dach.
O, rzeczywiście.
Wiesz, jakie są skróty.
Chodź. Bierz mój ten pędzik, jedziemy. Oj, nie.
Gdzie jest swój pęd? Oj! No i chuj, nie da mi pędu.
No co?
Nie da mi pędu.
A ty też mi dałeś.
O kurwa. Jebałem znak. Czekaj, gościu.
Serio, no nie, no to nie będę już tyle czekał, gościu, posrało się.
Nie no weź, bo to ja myślę tego gadałem.
Użyj haksów, nie gadaj.
Dobra.
Znaczy nie no, żartowałem. W sensie, to nie ja jak coś. Ja nic nie mówiłem.
No gościuwo!
Użyj haksów, nie gadaj.
Nie no, robiliśmy ten wyścig na stówę.
Nie, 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 kiedy?
Nie wiem, pamiętam go.
Nie, ja go
Wyjebałem się.
Albo bardzo, bardzo podobny.
nie pamiętam. Nie, raczej nie.
No nie wiem, to są te rury nawet.
Nie, no chyba bardzo podobne jednak.
No nie wiem właśnie.
No poczekacie.
Nie.
Gajerekos.
Cześć, jeszcze Szpartka gonię, czekaj, czekaj.
Kurde, o kurde. Fort.
No gnoje.
O kurde, ale fart.
Ja nie czekam na cheatera.
O kurde, co się prawie...
Graliśmy to, 100%.
No właśnie.
Kiedy?
Na pewno graliśmy.
Nie, w sensie ja tego w ogóle nie kojarzę, szczerze. W sensie, nie no, nie kojarzę tego w ogóle.
Masz amnezję.
Co to amnezja?
Nie wiem.
Więc po co...
Ja pierdolę, z rury mnie wyjebało.
Powiedziałem, że brzmiesz mądrzej, ale...
Ej, dobra, ej! Szpartek, robimy dobry uczynek i czekamy na niego?
Nie.
Nie.
Dawaj. Chodź.
Na cheatera nie czekam.
Chodź, no.
Na ciebie też zresztą nie, Interze.
Dobra, i teraz pewnie będzie karma, się wywalisz i co i będzie. I będzie...
Ja?
A później ty się wywalisz, Gajer, bo nie chciałeś czekać.
Jaka karma?
No ja chcę, ale przecież ja chcę czekać.
Ta jasne. Mhm.
A to, że chcę, to nie równa się, że będę.
<laughs> Boże.
No proste i logiczne.
No w sumie jakby nie patrzeć.
Chcę, ale nie będę. A Szpartek...
Ja no dobra, mam pierwsze okrążenie, dajcie, proszę.
<laughs> Trzeba tu... Licz na to, że Szpartek się zaraz wywali po prostu.
Nie licz.
Pójdę do was do Lidla.
Po co do Lidla?
No nie wiem, żeby kupić bułkę.
Byłem już.
Dobra, ale teraz muszę jechać jak profesjonalista.
O, Gojerekos.
Siema.
Ja sam spokojnie jadę, zwalniam sobie na zakrętach.
A ja nie, ja jadę na pełną pałę.
No to super.
Żeby się dogonić tylko.
Wiesz czemu?
Tak, tak, wiem co powiesz. Chyba.
Co powiem?
Nie wiem.
Więc nie pierdol.
<laughs> Powiedz, co się dowiemy.
Kurde.
No, albo mówisz, że wiesz.
Dobra.
Nie, nie wiem. To się domyślam się, o.
To powiedz.
No nie.
No to... No jak się domyślasz, czy co?
Domyślam się, ale no to nie jestem pewien.
O shit!
No to co się domyślasz?
Dobra.
O czym się domyślasz?
Nieważne.
Kurde, znowu nudny wyścig.
Oż! Bartuś!
No taki chujowy, to przegrywam.
Bo nie ma Jak gdyby było wyrównywanie, to już bym cię dawno przegonił.
Ale nudny jest.
Gdyby było wyrównywanie, nie przegoniłbyś mnie.
Ta. O kurde!
Uuu, ale fajne auto to Krygier.
Ledwo. No, no.
Krygier.
Kręgiel.
Krykier. Krykiet.
Tak, <laughs>
<laughs> Krykiet, no.
krokiet.
<laughs>
<laughs> Krakiecik. Krakiecik, krakiecik.
O kurde, dobra.
Dobra, teraz ja to teraz tak tryharduję. Tylko żeby lamuska dogonić. Czy 4 sekundy już tylko, ale... Jak ja cię gonię przecież.
Jak to się stało?
Ty, ja cię już tutaj widzę! <laughs> Niuch, niuch.
No widzisz, to prawda.
Ju, ale tam w pewnym momencie się tak wywaliłem i tak chyba z 2 sekundy straciłem wtedy. No, 4,5, czyli byłby tak już z 2,5 sekundki, już bym twoją dupę łapał.
Wtedy to byś miał setne. Jakbyś moją dupę łapał.
No gość.
O Boże, no i dobra.
Ja, nara! <laughs> Nara! Niuch, niuch. Niuch, niuch.
Oby cię karma złapała.
Ej, Gajer, poczekasz na mnie?
Niuch, niuch.
Bo Bartek się wywalił.
No gość, no, ale nie, bo on mnie przegoni.
Nie przegoni cię, poczeka.
Nie, ja też poczekam.
Dobra, okej, no dobra, no to ja się zatrzymuję już.
Dobra.
Tylko zrobię wallride'cika. O, dobra, robię, czekam, w sensie.
No ja też.
Ale wiesz, on nie poczeka.
Ja poczekam jak najbardziej, chodź.
O, widzicie?
To jasne, youtuberzy.
Właśnie ci faka pokazuję.
Tylko na filmach tacy mili. A nie.
Czekamy.
Nie.
23.
Nie no, czemu nie?
Ej, a dacie mi wygrać?
Ej, ale śmieć, ej. No bierz go,
Dobra, siema.
Ale dacie mi wygrać.
bierz go, bierz go, ale bierz go!
Siema!
Dacie mi wygrać, czy nie?
Ja dobra w frajerze, Jezu.
No tak, widzisz go?
Daj mi wygrać!
Dobra, łatwo.
Chciałem.
O.
Dobra, no widzicie go? No właśnie. 600 przegranych. No bo, ciekawe czemu mam 600 przegranych.
Ale w sumie korciło mnie, żeby dać takie 20 tysięcy, ale mówiłem.
No wiecie, że...
<laughs>
Boże. Ta wcześniejsza mapka była albo poprzedniczką, albo następczynią tej.
Czemu?
No bo coś tam Aquatic się... O Boże, co się stało? Jakie to ma wolne te?
Co ty ruszyłeś jak gówno?
Ja wiem, ale i tak to ma tak wolne przyspieszenie. O, ale fajne.
O, dzięki.
Podoba mi się. O, David, <laughs> David.
Sorry! Ej, sorry! Oj!
O, w dupę.
<laughs>
Ej, Weź poczekaj.
<laughs> Jezus Maria.
<laughs> No co, karma?
No co karma?
A to tak dziwnie skręca, tak wolno, w sensie.
Jezu, ale gówno, ale gówno.
Z gównem autem, szczerze mówiąc.
Nie wiem, ale w sensie jest ładne od boku.
No moje wygląda
No, od boku.
Bo ma szybę na drzwiach.
dosłownie jak gówno. Ej no, nie, no i niezłe.
To szyba? A no faktycznie.
Właśnie tylko dlatego kupiłem to auto. Wydałem.
Ja je chyba kupiłem nawet nie dlatego, ale... A może. Ej, dlaczego dokuję?
No.
To było ciekawe w sumie.
Jeju.
Gówno was wyprzedziło.
<laughs>
<laughs> Może.
Gówno was wyprzedziło.
Obyś się wywalił.
Gówno was wyprzedziło.
A to taka biała mapa jak kibel.
No twój. Nie, w sumie nie twój, bo twój jest z gówno cały, więc.
Jak jest brązowy cały.
No, mój jest biały.
O kurde! Nie wziąłem checkpointa jeszcze?
Moje jest złoty. Taki diamentowy.
No co to było?
No dobra, i Szpartek tam teraz ten...
No jest zielony.
Wraca do swojej normy.
Wziąłem checkpointa.
Wziął, wyżygał surówkę.
Oby cię karma złapała.
Szpartek, mamy na ciebie poczekać?
No.
Do Damskiej czekamy?
Ja na was poczekam.
Dobra, ja też mogę czekać. Jak się zatrzymasz, to ja też się zatrzymam.
Nie, ty się nie zatrzymał, jesteś psem.
Nie, nie, obiecuję, że się zatrzymam.
Ale dacie mi wygrać.
Obiecuję. No nie wiem, czy damy.
A dacie mi wygrać?
No nie, ale ma się zatrzymać.
Ale dacie mi wygrać czy nie?
No, a po co ma... Nie.
Ale tak czy nie?
No nie.
No to...
Ale czekasz czy nie?
Ja czekam.
No to coś jest... To...
Ale jak dacie, ale dacie mi wygrać.
Ale zatrzymaj się.
No ja się zatrzymuję, ale dacie mi wygrać.
No dobra.
Tak?
No jedziesz dalej, co kłamiesz?
Nie, no ja się zatrzymam, ale dacie mi wygrać.
Nie, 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 nie zatrzymujesz się.
Nie dać, ale... No dobra, ja się zatrzymuję już w tym momencie, ale dacie mi wygrać.
No dobra, ale się zatrzymaj.
Tak?
No ja dam.
Ale zatrzymaj się.
Ale dacie mi wygrać.
Tak.
Jak najbardziej.
A na pewno.
Tak, zatrzymuj się.
Dobra, też zatrzymuję, ale nie teraz, bo mam wallride'a.
Dobra, no przecież się nie zatrzyma nigdy.
Ja się zatrzymam, <laughs> ale jak skończę wallride'a.
No naprawdę. No Jezu.
<laughs> Szpartek, ja nie wiem
Mam się zatrzymać?
Ja chciałem
na czym ty tam się
Zatrzymuję się.
tak idealnie wjechać pomiędzy tych stopy, te
wywalasz.
Zatrzymuję się, zatrzymuję się.
stopy i za szybko było.
Dobra. A, rzeczywiście, zatrzymujesz się, ty.
O Boże.
<laughs> Nie wiem. Coś mi... Czekaj, Szpartek, czekaj, chodź, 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 chodź. Czekaj.
Co ty kombinujesz?
No tak, żeby miniaturka była fajna. Weź sobie napraw auto, bo te nieładnie wyglądają.
No Boże!
O. No nie. <laughs> No GG. Dawaj jeszcze raz.
No!
Chodź, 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 chodź.
Czekaj.
Kuźwa te stopy pieprzone.
Tak ten. <laughs> O nie, <laughs> no co ja robię? Jestem pijany.
No co się stało?
Co gówno.
Bo daj spację jak coś. Ty ręcznie dajesz.
Dobra. No.
Jakiś debil robił tą mapę.
Jeszcze bardziej, bardziej, chłopie.
O. Teraz jest kozacko.
I spację.
Kozacko, no kozacko. No kozacko, ty.
A teraz podjedź. Oj! <laughs>
<laughs> O, oj, nie, nie, nie.
O, dobra. No dobra.
Co, czy jedziemy?
No jedziemy.
Ja to 3, 8, 15. Nie no, weź tam chwilę poczekaj.
O, 3, 8, 15.
No, gościu, poczekaj tam na chwilę z przodu. No.
<laughs> Sorry, sorry.
Przecież Szpartek już dawno pojechał.
Nie pojechał.
No Szpartek, czekaj.
Dobra, poczekam tylko, że poróżę. Oh shit. Dobra. No, znak stop.
To jest!
Ale on jedzie.
Ej, weź czekaj.
Czekam.
Oj, ale tak... Ale ci odjechałem przez ten.
Ej, Mati, czekaj na mnie.
No dobra, przecież Szpartek jest przed nami, no.
Ale ja byłem pierwszy. Mieliście dać mi wygrać.
Ja czekam przed stopem.
<laughs> Ale...
Mhm. Okej. <laughs> Okej.
Dobra, jedziemy.
To było ciekawe. Szczerze.
Jedziemy.
Ej, zatrzymaj mnie stopa.
No! To. O Boże.
Dobra, go. <laughs> To było śmieszne.
Jedziemy? Czy jak?
To było śmieszne, nie powiem.
No kurde! Dobra.
Nie, dobra, czekajcie, bo mnie wydupił.
No, <laughs> co wy robicie?
Bo się zatrzymałeś na środku drogi.
Ile okrążeń dałeś?
No mnie też wywalił, dwa.
O Boże, nie.
No nie wywaliłem się, ty też się zatrzymałeś.
Dobra, jazda, jazda, jazda.
Ja z prawej cię biorę.
Biała gwiazda.
No Szpartek, patrz, Szpartek, znowu mi prawie zagroziłeś drogę. A potem się fąfrasz.
No ta.
Przecież ma to na nagraniu. <laughs> Co za debil.
O, shit. Dobra. Poczekajcie tam.
Się w dziurkę nie zmieścił.
Nie, to jest gówno. Mi to mapa zresztą też jakiś debil robił.
Sam byś takie nie zrobił, jolo.
Zrobiłbym lepszą.
Pierdalasz, gościu.
<laughs> No nie.
No, akurat...
No jedź, co ty czekasz?
No dobrze, bardzo dobrze.
O nie!
No jest.
Oj.
Dobra.
No, ej, no stryhardował się na mnie, no. Szpartek, czekaj.
Ale nie, nie, to było dla żartów, weź.
No, no dobrze idzie. Powiedzmy, że dla żartów.
Nie powiedzmy, tylko powiedzmy.
Nie, dobra,
Dobrze, okej, dla żartów. O, jeszcze, bo, o, już <laughs> ja boję.
no tak. No tak, no, dla żartów, ja rozumiem.
A nie, już nie róbmy tak, bo już to wiesz, końcówka mapy, drugie okrążenie, wiesz.
To było tylko dla żartów.
No ja czekam.
<laughs> Tylko dla żartów to było. Zobaczymy, zobaczymy. Co dla żartów. Potem będziesz płakał jak... Nie, no dobra, sobie żartuję. I myk.
O, kurde, było bliziutko.
Kurde. No.
Do katastrofy.
Czemu jestem pierwszy?
Bo Szpartek się wywalił.
No?
Czemu się wywalił Szpartek?
No bo on nie umie jeździć.
Nie, bo tam... W sumie nie wiem, czemu ja się wywaliłem.
Czemu on nie umie jeździć?
Bo kuźwa, no nie umie.
No ty nie umiesz. Zaraz nie będziesz umiał ten, jeść.
Nie umiesz. Uuu.
W sensie, że zębów nie będziesz miał.
Nie, bo w sumie nie chcę jeść teraz.
No, ale że zębów nie będziesz jadł.
O, ja no to będę jadł papki.
Nie będziesz.
Będę papki jadł.
No dobra, muszę tak zrobić, to gówno. Nie, bo to też trzeba gryźć.
Domanckiej, pobawmy się.
Nie no, w sumie nie trzeba.
Ej?
Pobawmy się.
Czemu brzmisz jak pedofil?
Pobawmy się.
O, to jest kret.
Oby ktoś tam zdechł z was.
To jest kret.
Pobawmy się.
Czego? Czy nie chcesz się tam bawić, gościu? Ile ty masz lat, chłopie?
Ale jak?
2?
A myślisz, że mnie to obchodzi, czy ty chcesz?
<laughs> Myślę, że nie.
No właśnie. Pobawmy się.
<laughs> No nie.
Pobawmy się. Pobawmy się. La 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 la. La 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 la.
Ale mersy gówno.
La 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 la.
A ty widzisz Merusa?
No, wy też debile.
<laughs> Merusa wziął, co debil.
Idioci. Wcale nie widziałem waszych aut, nie?
La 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 la. Pobawmy się. Nie uciekaj.
O nie!
<laughs> Ale debil.
Nie, proszę! To zabawa!
No, on to... Co? On tam jest! Co? Tak daleko? Nie, i mnie debil jeszcze prześcignął.
O, ale łatwo.
Ej, jak ty przetrwałeś?
Nie wiem. W sensie, <clears throat> to jest skill.
Haksy. Użył pewnie jakąś magnetyczność czy coś.
Maksymalna przyczepność.
No właśnie, no a dobra.
O kurde.
No i
Co tam na trzecim miejscu?
ja, to jest niewyobrażalne po prostu.
Nie ma za co.
Ale no, chłop... Ja nie wiem, ja... Przecież już tego, przecież już byłeś czterema Ty już byłeś czterema kołami
Ja już spadałem, gościu.
Dobra.
poza mapą. Bez jaj.
Ale to coś głupi.
<laughs>
Wyjebałem się i później...
I chłop, dobra.
Mogłeś pomyśleć, że chcesz się wjechać.
Dobra, nie podobało mi się.
<laughs> Łatwo.
Mi się podoba.
No, dobra, narka.
Fajna mapa. Fajna mapa. Fajna mapa.
Nie wiem, co za to.